Pokażę instalowanie aplikacji TED na tablecie z Androidem. Wybieram sklep Play. Będę wyszukiwał aplikację o nazwie TED. Wpisuję w wyszukiwanie TED. Wybieram TED. Została znaleziona aplikacja na pierwszym miejscu. Wybieram ją. Jest ona bezpłatna. Jest gotowa do zainstalowania. Sprawdzam, jak jest oceniana. Ocena 4,6, całkiem niezła. Wybieram zainstaluj. Akceptuję uprawnienia aplikacji, nie są one wielkie. Instalowanie chwilę trwa, ale korzystamy z łącza Wi-Fi, więc jest dosyć szybkie. No dobrze, aplikacja się zainstalowała. Mam ją już na pulpicie. Mogę sprawdzić jej działanie, ale przedtem w ustawieniach wybieram ustawienia i w ustawieniach sprawdzam, czy mam język polski i czy domyślny język napisów to polski. No jeśli tak, mogę sprawdzić. Wybieram najpopularniejsze prelekcje, jedną z nich. No dobrze, uruchamiamy ją.
So we're really fascinated with body language, and we're particularly interested in other people's body language. We're interested in, like, an awkward interaction or a smile or a contemptuous glance or maybe a very awkward wink, or maybe even something like a handshake.
No dobrze, to mi się podoba. Dodam tę prelekcję, tak żeby można było z niej korzystać offline. Ściąga się prelekcja. Teraz sprawdzam, czy ją mam w moich prelekcjach. Jest, mogę z niej korzystać offline, czyli na przykład jadąc w autobusie.